Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam Was nieco schorowana, z zatkanymi zatokami, e, ale no, myślę, że nie powstrzyma mnie to przed opowiedzeniem Wam o wspaniałej książce, przed pokazaniem Wam mojego popołudnia. Miał być dzień z życia, ale jako że byłam, nagrałam Wam rano, ale później byłam w aptece i po aptece się tak źle czułam, że się położyłam spać na trzy godziny. E, no i mamy obecnie godzinę osiemnastą. Adam jest w kuchni, robi mi obiad, robi jakiś makaron, którego jeszcze nigdy nie jedliśmy, także bardzo się cieszę. No a ja siedzę sobie na kanapie, czytam książkę, prawdopodobnie później pojadę do sklepu, bo muszę kupić mm, takie te worki próżniowe na rzeczy, żeby schować w komorę łóżka. I chciałabym też kupić sobie jeszcze jedną piżamę z Primarka, bo ostatnio kupiłam sobie i była tak, jest tak wygodna, że chciałabym jeszcze jedną. No i tak, no i będę Wam opowiadała przede wszystkim o nowej książce Anety Jadowskiej, e, czyli o Katii, cmentarnym love story. Ja tą książkę już zaczynałam jakiś czas temu, bo czytałam ją pod patronat, ale się wtedy nie zdecydowałam, bo jej nie dokończyłam, w sensie nie miałam za bardzo czasu, żeby ją czytać w tamtym momencie i nie wyszło. E, nad czym mam wrażenie, że będę chyba ubolewała, bo póki co bardzo mi się podoba. Jestem na stronie sto czterdziestej piątej z trzystu osiemdziesięciu siedmiu na czytniku, bo czytałam wczoraj w nocy, więc na czytnik się przerzuciłam. E, książka ma trochę więcej stron. No i e, póki co jestem bardzo miło zaskoczona. Poza tym w audiobooku również słucham e, różowej czy też fioletowej książki, bo e, zaczęłam sobie Ogród Imperium. To jest nowość Fabryki Słów, drugi tom Dłoni Króla Słońca. Bardzo mi się podobało, że na początku był wstęp, który przypominał, co się działo w pierwszym tomie, bo ja czytałam, a właściwie słuchałam go rok temu i już mi jednak trochę powypadało z głowy, w szczególności, że no jednak to był dla mnie nowy świat wtedy. Także tutaj tego sobie słucham. To mam zaczęte i mam jeszcze zaczęte, zaczętą Kobietę w bieli, natomiast z tym trochę y, mam opory, przez to, że tak się nie czuję y, Nie, nie jestem aż tak skupiona, żeby móc czytać taką klasykę. E, także z Leonkiem czekamy na e, obiad i widzimy się później. Zdecydowałam, że nie będę jechała na te, na te zakupy. Po pierwsze dlatego, że jestem zbyt zmęczona, po drugie dlatego, że Adam włączył Harry'ego Pottera do e, obiadu, który był niesmaczny. I poszedł Adam jeszcze raz zrobić ten obiad. E, znowu nie wyszedł, także zamówiliśmy pizzę. <laughs> Logiczne. Mm, ale tak jak mówię, no niestety nie wyszedł, włączyliśmy Harry'ego Pottera, oglądaliśmy Harry'ego Pottera. E, no i teraz to już nie za bardzo mi się chce jechać, bo musiałabym się dosyć mocno śpieszyć, bo już jest dwudziesta trzydzieści. Także zanim bym tam dojechała, byłaby dwudziesta pierwsza i wiecie. Także e, teraz czytam dalej. Jeżeli będę miała dalej czas, to e, pójdę jeszcze puzzle układać, ale nie sądzę, żebym miała. E, i, I pokażę Wam później jeszcze, jaki zamówiłam sobie plakat do mieszkania, dlatego że kolejną ścianę przeznaczamy na ścianę plakatów. Od tego ostatniego update'u minęło jakieś, nie wiem, trzydzieści minut. Nie poczytałam zbyt dużo. Jestem na dwieście sześćdziesiątej trzeciej stronie, czyli zostało mi nieco mniej niż dwieście stron do końca. E, książki, wiadomo, że w e-booku to trochę inaczej. Tak czy inaczej, jakoś humor mi strasznie siadł, więc nie wiem, czy będę dalej czytała. Raczej nie pójdę układać puzli, ponieważ y, będzie mi zimno w salonie. Muszę sobie kupić jakieś dobre krzesło do układania puzli, takie, żeby mi było wygodnie, bo póki co mi jest strasznie niewygodnie na tych zwykłych. E, nie wiem, powiem Wam szczerze, że nie lubię się tak czuć nie do końca zdrową, bo jedyne co robię, po prostu od rana chodzę i smarkam i się nawet dziewczyny w aptece ze mnie śmiały, bo mówiłam im, że nie wiem, co jest gorsze, czy mieć zatkany całkiem nos i nie móc oddychać, czy cały czas latać po chusteczki. E, także, no nie wiem, masakra jakaś. E, pra- nie wiem, może poczytam.
Ale wątpię. O, jak Adam kaszlnął. O, Adam też jest chory. Natomiast jeżeli chodzi o Katię, to słuchajcie, jestem nią zachwycona. Bardzo mi się podoba ta książka. To jest, powiedziałabym, że trochę takie połączenie Witkacego z Koźlaczkami, no bo jednak postać Katii jest bliższa do Koźlaczek, ona jest bardzo taka um, bardzo sercowa, w sensie jest bardzo rodzinna. Witkacy to jednak był, wiecie, taki zamknięty w sobie człowiek, Katia jest dosyć otwarta. E, poza tym bardzo mi się podoba, że Katia to jest, ta, widzicie, ona jest taka ubrana na różowo, ma różowe okulary e, i ona faktycznie jest taką postacią. Katia jest nekromantką i gdy była młoda, to została sama ze swoim przybranym ojcem. E, natomiast niestety oni sobie trochę nie radzili z tą jej mocą i musieli wyprowadzić się z Tornu e, do Torunia, bo tam ta magia jej aż tak mocno nie dotykała. I ona tego ojca straciła, kiedy już była dorosła, kiedy tam chyba osiemnasty rok życia przeszła. I bardzo mi się podoba, jak dużo jest, jak wiele ona serca ma w ogóle do tego, do tego przybranego ojca, że jednak mimo, że więzy krwi ich nie łączyły, to, to on był zawsze dla niej takim opiekunem i ona to bardzo często do tego wraca. Natomiast sama historia oczywiście nie dotyczy tamtych wydarzeń, tylko dotyczy mm, pewnej sprawy, z którą zgłosiła się do niej e, kobieta, Agata, Agata jak? Agata na my, e, która e, mówi, że ona czuje, że jej dziecka nie ma w grobie. Jej dziecko zmarło jakiś czas temu, e, no i Katia się zaczyna tym zajmować. Okazuje się, że nie tylko ona, a brakuje dwunastu dziewczynek w grobach, dwunastu ciał. E, każda z tych dziewczynek, w ogóle te pieczęci były nienaruszone, więc nie wiadomo, kto zabrał ciała, po co zabrał ciała i Matka Ziemia, e, która no jakby nawiązuje do bycia nekromantką, no bo jednak zwłoki są w ziemi, to y, przychodzi do niej i jest bardzo oburzona, że ktoś jej zabrał te ciała, no bo, bo zaburzona jest równowaga. No i ona musi dojść do tego, co się wydarzyło. Natomiast ten tytuł, Cmentarne Love Story, oczywiście odnosi się do e, pewnego mężczyzny, którego ona poznaje, Adama. E, Adam jest pracownikiem zakładu pogrzebowego, e, który jako jeden z dwóch e, właśnie odpowiadał za pochówki tych dziewczynek. Także początkowo to nie jest zbyt dobre, dobry pomysł. Natomiast Adam też jest takim super jest postacią, on jest bardzo taki em, zabawny, radosny, ma dużo bardzo szacunku do tych osób. Zresztą w ogóle ta książka też ma to do siebie, że ona ma mm, dużo mówi o takim godzeniu się ze stratą, e, radzeniu sobie z tym i zaznacza, że jednak ludzie różnie przechodzą żałoby i że żałoba nie zawsze oznacza śmierć kogoś bliskiego, czasami to może być po prostu duża zmiana. Zresztą to jest cytat z książki, bardzo, bardzo mi się to spodobało, że to jest wszystko takie no ludzkie, codzienne i jednak e, chyba bardzo łatwo mi jest się gdzieś tam z tym e, powiązać, bo jednak jakby nie patrzeć, to ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to takie e, moje pożegnanie bycie studentką. Um, no i e, także jestem bardzo, bardzo miło zaskoczona tą książką, strasznie mi się podoba. E, fakt, że wolno się trochę rozwija, muszę to jakby przyznać, że mm, mogłaby być nieco bardziej wartka. E, może to jest kwestia tego, że jednak tutaj Katia trochę w pojedynkę działa, a jednak nie jest tak bardzo zaradna jak Dora Wilk. Mam wrażenie, że jednak, bo tutaj w ogóle Dora się pojawia jako bohaterka. E, właśnie, bo nie powiedziałam. Tę książkę można czytać w separacji, w sensie <laughs> nie musicie znać żadnej innej książki z tego uniwersum. E, wiadomo, że fajnie, gdybyście znali, ale nie musicie. Myślę, że połapiecie się na spokojnie we wszystkim. E, no i właśnie Dora Wilk jest, ona jest bardzo taka, wiecie, tam się strasznie dużo dzieje, w jej głowie się dużo dzieje, więc my jesteśmy zasypywani tym wszystkim. Katia, mam wrażenie, że jest bardziej trochę pragmatyczną bohaterką e, i odpowiada mi to, ale może to jest kwestia tego, że ostatnio miałam taki zastój, zastój czytelniczy i e, dlatego tak dostrzegam, że może ona jednak trochę ma mniej wartką tą akcję. Tak czy inaczej jest super. Zobaczymy, jak będzie zakończenie, chociaż myślę, że nie rozczaruje mnie, bo chyba żadna, żadne zakończenie Jadowskiej mnie nie rozczarowało. E, a tymczasem ja, nie wiem, chyba pójdę się <laughs> umyć. Nie wiem, co mam ze sobą robić, kochani. Eee, chciałabym się, wiecie, tak położyć i wstać na przykład tak z rana, jeszcze coś porobić i dopiero iść do apteki. Bo jutro idę na dwanaście godzin. Ale pewnie tak nie będzie.
Na dwa dni przerwałam nagrywanie tego dnia z życia, dlatego że się źle czułam. Natomiast jest e, niedziela, czyli <laughs> dzień, w którym widzicie ten film. E, ja mam McDonalda, bo Adaś mnie zabrał, żebym miała energię na montowanie, także zabieram się za montaż tego filmu. E, a jutro Wam opowiem o Kati, którą skończyłam czytać i która bardzo mi się podobała. E, I tak. Pozdrawiam Was z mojej nowej piżamy z Primarka.
Tak jak Wam mówiłam na poprzednim klipie, nie do końca wyszedł ten film tak jak planowałam, ale wynika to z, po prostu z przeziębienia. Um, siedzę jak siedzę, ponieważ zostałam wybrana i Leon postanowił, że w tym mieszkaniu nie ma gdzie siedzieć i musi siedzieć na mnie. E, także mam na sobie kotka, ale oczywiście wcale mi to nie przeszkadza, wręcz, wręcz czuję się wyróżniona. E, ale co chciałam zrobić? Chciałam Wam powiedzieć o książkach, które skończyłam lub też zaczęłam. Otóż, e, tak jak Wam mówiłam, skończyłam czytać Katię e, i bardzo mi się ta książka podobała. E, to jest w ogóle bardzo takie... Aż się Leon popatrzył. Hmm, hmm, hmm. Chcesz zobaczyć?
Książka. Jest tutaj bardzo takie mocne nawiązanie do pewnej sprawy kryminalnej sprzed kilku lat, kilku, kilkunastu. To jest sprawa z Rosji. Jeżeli ktoś z Was się kiedyś interesował jakimiś dziwnymi, kryminalnymi sprawami i takimi, no trochę psychicznymi rzeczami, no to możecie kojarzyć, o co, o co chodzi. Jeżeli jesteście ciekawi, to możecie zapytać w komentarzu, ja Wam odpowiem, ale nie chcę jakby powiedzieć otwarcie, o co chodzi. Um, I to jest no bardzo silne nawiązanie i nie do końca mi się to podobało, bo jednak liczyłam, że może będzie jednak coś troszkę innego. Z drugiej strony, e, no mimo wszystko jest to taki dosyć mocny pomysł, bardzo taki porażający, że wręcz powiem. E, no i nie ukrywam, że jak czytałam, to trochę miałam ciarki. E, mimo że jednak Aneta Jadowska nie jest autorką, która by sprawiła, że e, wiecie, że mam ciary i że się trochę boję, to tutaj mam wrażenie, że udało jej się to co nieco em, osiągnąć właśnie przez to, że ta tematyka jest taka niepokojąca. E, ogólnie bardzo lubię Katię. Katia, strasznie się cieszę, że ona w ogóle do, doczekała się mm, osobnej opowieści, bo my ją widzieliśmy raz, że właśnie w Heksalogii o Dorze Wilk, a dwa, że w Witkacym, bo ona była jego znajomą e, i tam ona nie była jakoś dobrze wyeksponowana, też ja nigdy o niej jakoś tak mocniej nie myślałam, a tutaj no nie da się ukryć, że Katia chyba zostanie jedną z moich ulubionych bohaterek. Bardzo mi się podoba jej humor, bardzo mi się podoba jej relacja z Adasiem. E, uważam, że jest mega urocza i że... Jezu, jak on na mnie oceniająco patrzy. E, uważam, że jest mega urocza, także to jest ogromny plus, no bo jednak ja ogólnie nie przepadam za romansami Anety Jadowskiej. E, mówię tutaj na przykład o e, tym w Heksalogii o Dorze Wilk, tam, tam no nie jestem jego największą fanką. A tutaj no nie da się ukryć, że moim zdaniem zostało to świetnie wyegzekwowane, nie jest w żadną stronę przesadzone, także mega Wam polecam. No i tak jak mówiłam, można na spokojnie czytać bez znajomości innych książek Anety Jadowskiej. Raczej nic Wam to z lektury nie zabierze, w szczególności, że dużo rzeczy jest tak pokrótce wytłumaczonych, żeby, żeby jednak czytelnik, który nie zna tej książki, zrozumiał. E, bardzo fajna, dawałam jej cztery i pół na pięć e, gwiazdki, bo musiałam troszkę jednak odjąć za, tą, za to rozwiązanie zagadki, bo e, chyba, chyba jednak chciałam coś, coś, o czym bym nie wiedziała. E, poza tym bardzo fajnie i strasznie się cieszę. Z tego co wiem, to to jest jednotomówka, e, że Katia nie będzie miała kontynuacji i wiem, że też Aneta Jadowska e, będzie pisała więcej jednotomówek, przynajmniej taki ma plan. Także też się cieszę. No i jak zawsze oczywiście mega, e, mega wielkie gratulacje, a właściwie podziękowania dla Magdaleny Babińskiej, która jest ilustratorką tych książek, bo po prostu te ilustracje są tak piękne, są tak przerażające. Na przykład ta, mm, trochę taka spooky, ale bardzo fajna, także
Także tak jak mówię, tutaj, e, no wiecie, że ja lubię Jadowską, tak? Nikogo, nikogo nie dziwi ten mój zachwyt. E, I co? E, poza tym, tak w papierze to jeszcze żadnej książki mi się od tamtego czasu nie udało skończyć, ale to też kwestia tego, że po prostu jak siadam do czytania, to zaczyna mnie głowa boleć, na przykład teraz mnie zaczęła głowa boleć e, i tak trochę się kręcę po domu. E, natomiast e, przerwałam słuchanie Ogrodu Imperium, dlatego że mimo, że tutaj był ten wstęp, który tłumaczył nam, e, co się wydarzyło w poprzednim tomie, to jednak nie ukrywam, że chyba za dużo zapomniałam, albo przynajmniej może ten tom jest zbyt polityczny dla mnie i nie do końca mi się podoba, bo tamten był bardziej przygodowy, mam wrażenie, że tam się trochę więcej działo. Fakt, on, one są bardzo polityczne i one w dużej mierze się, się skupiają na tej polityce. Natomiast ym, tutaj jest tego za dużo i trochę mi się to po prostu znudziło. Jestem gdzieś mniej więcej przy połowie. E, natomiast no, na pewno dokończę, tylko po prostu myślę, że, yy, że zrobię sobie chwilkę przerwy. No i słuchajcie, zaczęłam z Mgły Zrodzonego Brandona Sandersona. Coś mnie tak wczoraj zabrało na to, stwierdziłam, że tak długo już czeka, bo ja tą książkę w ogóle dostałam w dwa tysiące dziewiętnastym roku na święta, później ją sprzedałam, później znowu ją kupiłam sobie yy, i stwierdziłam, dobra, zróbmy to. I bardzo mi się podoba. E, zaczęłam słuchać i jestem gdzieś mniej więcej w jednej czwartej, e, ale jestem tak strasznie zaangażowana, tak bardzo mi się podobają te, ten pomysł na fabułę tam, bo tam jest, to jest e, świat, w którym ludzie mogą mieć umiejętności magiczne i wtedy są uważani za szlachtę, że niby tylko wśród szlachty, to jest, to jest oczywiście kłamstwo, nie tylko wśród szlachty. Są takie umiejętności, no i albo się ma jedną umiejętność, czyli jednym metalem, czy też umiejętnością można się wykazywać, albo wszystkimi, które istnieją. No i nasza główna bohaterka Vin jest właśnie taką, taką osobą, natomiast ona sobie z tego nie zdaje sprawy, bo jest nisko urodzona i nie pochodzi z rodziny, która po prostu by jej te moce wyjaśniła, aż tu pewnego dnia trafia na grupkę ludzi, którzy postanawiają obalić imperium. <laughs> I e, muszę przyznać, że jest na pewno dużo łatwiejsza niż e, Droga Królów, e, bo ja się trochę bałam, że ten próg wejścia będzie bardzo podobny, a mam wrażenie, że jednak nie i to może być kwestia tego, że jednak skupiamy się na jednym, na jednej perspektywie. Tam co prawda są jakieś interludia i tak dalej, jak tu u Sandersona. E, natomiast no, na pewno nie ma tak jak w Drodze Królów, gdzie mieliśmy cztery osobne drogi e, i tak naprawdę one się pod koniec pierwszej części gdzieś łączyły, albo nawet w drugiej dopiero. E, także no ja uwielbiam Sandersona, więc ja trochę się bałam, że jednak mnie to rozczaruje, e, ale na szczęście tak nie jest, także jestem bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, że jednak ta książka mi się mocno podoba. No i tak, będę teraz, e, kolejna książka, którą będę zaczynała, to jest e, Lakelore, e, czyli e, książka osoby autorskiej sezonu Luster. E, ja już ją w sumie zaczęłam, jestem na stronie siedemdziesiątej szóstej. Ona jest dosyć krótka, bo ma niecałe trzysta stron. E, póki co jest bardzo ładnie napisana i to chyba tyle, co mogę na jej temat powiedzieć, bo nie mam zbyt wielu przemyśleń. E, no i tak, I jeśli chodzi o książki, to tyle. Musicie mi wybaczyć, że to wyglądało tak, a nie tak, jak tego planowałam, ale no niestety choroba nie wybiera. Eee, a właściwie przeziębienie, bo to ciężko było nazwać chorobą. Um, dzisiaj idę na Chłopów na dziewiętnastą, kupiłam bilet sobie, e, więc jestem strasznie podekscytowana, bo mam nadzieję, że się zakocham w tym filmie i że później się przekonam do przeczytania, a właściwie przesłuchania książki. No i co? Mogę Wam zdradzić, że za tydzień, e, że oczywiście będę na targach książki w Krakowie, będę przez trzy dni od poniedziałku do niedzieli e, i że pojawi się w tym czasie film o moim patronacie, e, o Ocalało Pięciu, Holly Jackson, na który się strasznie cieszę, e, ale to o tym będzie trochę więcej w kolejnym filmie. No i oficjalnie znowu jestem na zero z książkami Anety Jadowskiej. Pani Aneto, czekam na kolejne. Proszę, take your time, ale czekam oczywiście. No i tyle. A jednak wcale nie tyle, bo zapomniałam, że miałam Wam pokazać nasze obrazki, które powiesiłam i ten, który zamówiłam.
Nad telewizorem powiesiliśmy plakaty. Ten jest bodajże z Brudne rysunki, coś takiego. Nie jestem do końca pewna, jak znajdę, to Wam zostawię w opisie. Ten nie pamiętam, od jakiego twórcy jest. Niestety on nie jest podpisany z przodu, więc nawet nie mogę sprawdzić Wam. To są takie wieloryby fioletowe. E, tutaj, jak widzicie, jest wielka przerwa, ale to jest po prostu na większy, który tutaj zawiśnie. Ten jest z tej samej e, osoby, z tej, sam, tej samej twórczyni, co tamten. E, a ten jest Burakowskiej i od niej mam również, to jest Autostrada, taka fioletowa, ale od niej jest również ten kotek. Także e, bardzo Wam polecam, bo mega mi się podoba. Chociaż nie ukrywam, że ten i ten to są moje dwa ulubione, jakie mam. No i oczywiście ten z Ani Zielonego Wzgórza. Ale to jest już oczywiste.
Jeśli się nie mylę, to ze strony Tojko zamówiłam ten plakat. To jest plakat, yy, który się nazywa, już Wam mówię, jak się nazywa. Muchomora, tak się nazywa. Bardzo mi się podoba. Jest taki delikatny, ale jednocześnie ma coś w sobie. Yy, więc strasznie się cieszę, chociaż powiem Wam, że Tojko w ogóle ma bardzo dużo takich ładnych plakatów, także jeżeli podoba Wam się taki styl, to jak najbardziej e, polecam, w szczególności, że ja mam też zakładki od Tojko e, sprzed kilku lat, fakt faktem, ale, <laughs> ale mam i bardzo, bardzo mi się podoba jej styl, także e, wejdźcie sobie, sprawdźcie. Jeszcze się zastanawiałam nad tym, natomiast stwierdziłam, że skoro to będzie nad, e, nad telewizorem, to może być zbyt ciemne, także ten też jest ładny.
I jak już Wam pokazałam te obiecane plakaty, no to oczywiście chciałabym Was pożegnać razem z Leonkiem, który tu leży. Dziękujemy Wam bardzo, że oglądaliście. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Jeszcze raz zachęcamy Was do przeczytania książek Anety Jadowskiej, bo
Przestrzeń doktor Book jest przestrzenią lubiącą bardzo książki tej autorki. Mam nadzieję, że widzimy się na krakowskich targach książki. Możecie dać znać w komentarzach, czy się wybieracie. Jeżeli tak, to jak najbardziej możecie podchodzić. Będzie mi bardzo miło się z Wami spotkać. No i dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!